Cześć, to Andrzej. To jest bardzo dobry moment na zakup motocykla. Na koniec sezonu robię sobie rajd po salonach i szukam, co jest tutaj ciekawego. Tym razem BMW. Mam dla Was niespodziankę. Numer 1 youtuberka BMW Motorrad Polska, Tomasz Filipczuk.
Bo więcej żadnego nie ma. <laughs>
Ty tak. No właśnie, ja też jestem numer 1 wśród czasopism motocyklowych.
A no bo tylko jest jedno czasopismo.
No idealnie.
Idealnie.
Tomek się mnie pytał, co tutaj będziemy robić. Ja jeszcze nie wiem. Chodzę po salonach, szlajam się i szukam, wiesz, okazji.
Okej.
Okazja dla pana. I uwaga, patrz, co się stało. Na każdym motocyklu tutaj jest mega oferta. Ty jesteś przedstawicielem BMW Motorrad Polska i ty nawet nie wiesz, jaka ta oferta jest.
Bo ona jest mega.
No właśnie.
No.
I ja się dowiedziałem, słuchajcie, że nie ma czegoś takiego, że jest odgórnie jakieś wyprzedaże modeli i tym podobne rzeczy, tylko to jest tak naprawdę sprawa indywidualna u dealerów, więc trzeba iść do dealera, oglądać motocykle i zacząć z nim rozmawiać, tak?
Tak i nie.
A, okej.
Z jednej strony jest to indywidualna sprawa dealera i rzeczywiście tak może być, że pewne oferty mogą się różnić. Dealer zawsze może coś dorzucić do, nazwijmy to, oferty, która wchodzi bezpośrednio od importera.
Mhm. Mhm.
Więc tak, a z drugiej strony nie, bo są przynajmniej dwie takie duże oferty, które mamy na koniec sezonu.
Nie? Czyli podsumowując, oferty się zmieniają cały czas na bieżąco w BMW, więc trzeba przyjść do salonu i się dowiedzieć, co jest tak naprawdę teraz, no bo leasingi są przeróżne, były 101, teraz jest 104, jest 104, było 101.
Tak, to jest jedna z tych pierwszych ofert, które są niezmienne, czyli na motocykle, które są stokowe, które są w tym momencie u dealerów czy w magazynie, mamy leasing promocyjny 104%, a to, co może sobie dorzucić do tego dealer, to jest osobna sprawa. I druga promocja, która jest w tym momencie promocją stałą, ofertą stałą, to gwarancja ceny plus. Przychodzimy sobie do końca roku do dealera, zamawiamy sobie motocykl na sezon 2026 z produkcji 2026, czyli funkiel nówka nieśmigany, całkowicie skrojony pod nas.
Słyszałem o tym, okej.
Mamy gwarancję ceny, czyli zabezpieczamy się w 2025 roku, że cena w 2026 się nie zmieni, a ten plus na końcu tej oferty to nic innego jak darmowe przeglądy olejowe na 3 lata bądź 30 tysięcy kilometrów, czyli de facto mamy 4 przeglądy olejowe, pierwszy dotarciowy, później co roku jeden.
Jest, okej. Mhm.
Na dobrą sprawę można powiedzieć, że dorzucamy coś, co ma jakiś ekwiwalent pieniężny. Dla najmniejszych sprzętów będzie to około 1500 zł wartość, a dla tych większych, nazwijmy to powiedzmy szlagier R1300 GS czy R1300 GS Adventure, ponad 3000 zł.
A, wartość. Okej. Z mojej perspektywy to, co mnie najbardziej interesuje, to coś nowego, czyli to, że przychodząc do salonu w tym roku, możesz właśnie kupić motocykl już przyszłoroczny, tak naprawdę, czyli tak odwrotnie. Wiesz, bo normalnie przychodzisz do salonu na koniec roku, to wyprzedaż rocznika, a tu nie, a to jest sprzedaż przyszłości.
No.
I te motocykle są już tutaj, niektóre. Wiesz o tym, że za tobą stoi 2026 M1000xr?
Jeśli chodzi o kolory, tak.
Jeżeli chodzi o kolory, tak.
Tak, tak.
Rocznik produkcji 225, ale modelowo 226.
No jeszcze się nie zdarzyło tak, żeby ktoś wyprodukował w przyszłości coś, ale tak, rocznik 25, jeśli chodzi o produkcję, a modelowo i kolorystycznie 26.
Tomek, porozmawiamy o motocyklach.
No.
Co w ogóle obecnie w BMC jest? No bo umówmy się, GS, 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 GS.
Mhm.
Wiadomo, kochany GS, w szczególności dla BMW Motorrad. <laughs> Double welcome for you, my friend. Ale są sprzęty, o których ludzie mogą nie wiedzieć cały czas, no bo to jest tak, że wchodzi, umówmy się, motocykl wchodzi na rok, 2 lata, jest o nim głośno, a później jest trochę cisza i to stoimy przy jednym, stoimy przy K1300 GTL, tak?
Mhm.
Które... To jest GTL?
A nawet Grand America. Bo jak masz B, to jest bagger, a jak jeszcze jest tylny kufer, to wtedy jest Grand America. I tu jest taka plakietka. GTL jest bardziej kwadratowy, a ten jest bardziej opływowy w stylu amerykańskim.
Okej. I widzisz, i bardzo dobrze, że jesteś na tym materiale wideo.
A się nauczyłeś czegoś.
Nauczyłeś się czego, bo ja mogę gadać o M1000rr, do którego zaraz dojdziemy.
To jest.
Czyli GTL też ewoluuje, rozumiem, tak? Z roku na rok. Bo możesz kupić GTL-a i to, czy to jest...
Mamy...
Jak to wygląda?
Tak, bo mamy 4 motocykle z rodziny K1600.
6 cylindrów.
Tak.
1600 pojemności.
Czyli masz GTK, gdzie są standardowo dwa kufry i on jest taki, powiedzmy, bardziej przełęcze alpejskie te sprawy.
Mhm. No, no.
GTL full turystyka i później masz Baggera, w bardziej amerykańskim stylu, ta opadająca linia tyłu i Grand America, czyli bagger plus kufer.
I głośniki.
To jest.
I wszędzie. I teraz wiedza bezużyteczna, o której ty może wiesz, a może nie wiesz, że był pomysł, że BMW chciało startować w King of Bagger w Stanach.
A jak?
Słyszałeś o tym pomyśle?
Coś mi...
Coś, że miało być R18, ale wszyscy R18 to no, geometria rama, no to nie do końca. To może dajcie tego, K1600 jako baggera. A tam powiedzieli no, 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 bo z tego 1600 6 cylindrów w rzędzie to nie wiem, kurde, jakby kosa to pogrzebał dobrze, to pewnie 250 koni by wyszło, nie?
No, jeżeli w standardzie jest 160 newtów, też jest sroga ilość, to lekko porzeźbić ten motor i byłby naprawdę wartości ogromne.
Tak. Srogo. Tak, tak, tak. Ale niesamowity sprzęt, jeżeli chodzi o doznania akustyczne przede wszystkim, nie? No tak.
Płynność, liniowość i akustyka top.
RTK. Kochany Baryła.
Mhm.
Porozmawiajmy o Baryle, patrząc na RTK. <laughs> Koniec o motocyklach, Koniec o motocyklach, porozmawiajmy o Baryle.
Jeździ nawet teraz.
Fajny ten Baryła jest.
No, no pewnie.
Baryła kocha RTK, bo jest już stary. <laughs> Niezbyt szybko lubi jeździć.
Okej. Okej.
A tym może, bo się czuje bezpiecznie.
Jeżdżąc szybko.
I trzeci raz ok.
I trzeci raz okej, no bo umówmy się, R-Tec to jest najbardziej niepozorny motocykl chyba w waszej gamie. Strzelam. Wymień mi bardziej niepozorny, bardzo szybki motocykl u was.
W zależności od tego, co dla kogo jest bycie niepozornym, ale no, troszeczkę racji jest w tym, co na pewno mówisz, bo jak się mówi o 1300, R1300, to w pierwszej kolejności każdemu zaświeci się GS albo GS Adventure. R-Tec pewnie nieco mniej. Inną kwestią jest to, czy każdy potrzebuje zawsze GS-a, bo oczywiście ta, powiedzmy, uniwersalność, że możesz zjechać sobie w teren albo jakiś shooterek czy coś w tym stylu, no pewnie tym też możesz dojechać te 50 metrów do hotelu, jeżeli jest wysypany jakimś grysikiem.
Mhm. Nie zjedzie w teren? No. No, dokładnie. Więc ja na tym motocyklu jeszcze dużo nie jeździłem. Ja się jeszcze boję jeździć na tym motocyklu, bo nie jestem tak świadomym człowiekiem jak Baryło. Ja myślę po prostu ciągle, że jestem jeszcze młody. On się z tym pogodził ewidentnie.
Okej.
Że on już wie, że chce, żeby było mu wygodnie i tak dalej, i to podgrzewane, i to muzyczka gra i tak dalej. Zawsze mówię, że Baryła jest o krok przede mną. Ze wszystkim. I to są fakty. Można zrobić normalnie tabelkę, że Baryła zawsze jest krok przede mną.
Okej.
Tomek, no, za ile można kupić M1000rr? <laughs> Porozmawiajmy o konkretach.
No, za tobą stoją, siedzą panowie. Oni ci zaraz ładną ofertkę wyskrobią.
Bo to jest motocykl, który ile wyjściowo kosztuje? 200 tysięcy?
Nie.
198? Nie, to jest okazja, jeżeli nie ma.
Nie ma takiej opcji, że z dwójką z przodu.
No właśnie. To tutaj mamy motocykl 198 tysięcy. To jest tak. Boję się kupić taki motocykl tylko i wyłącznie dlatego, że potrafię na nim jeździć i wiem, ile on by konsumował pode mną opon. Dla mnie wyjazd na takim motocyklu, jeżeli umiesz na nim jeździć, to po prostu jest masakra, bo to jest najszybsza maszyna, na jakiej jeździłem drogowa.
Ale ustaliliśmy, że jesteś top youtuberką i na pewno dałbyś radę sobie załatwić jakiś sponsorship?
Jestem top youtuberką. Na opony? Co ty w życiu wiesz, że ja muszę płacić za wszystkie opony, które ty...
Naprawdę?
Tak, to jest patologia. Dlatego tylko i wyłącznie to mnie powstrzymuje, żeby się do was hajnie uśmiechnąć i po prostu, żeby w garażu nie stanął M1000rr, bo to jest w moim przypadku proszenie się o kłopoty, bo ja bym ten motocykl cisnął po prostu, wiesz, z każdej strony, no ostatecznie wiemy, co się dzieje, jak się ciśnie motocykl, przestaje być taki ładny. Więc to jest, ja polecam, słuchajcie, wszystkim M1000rr jako motocykl do jazdy codziennej, spokojnej i okazjonalnego jazdy track dayowej, wtedy on jeść nie będzie wołał.
To z pewnością.
Kontrolę trakcji sobie ustawicie tak, że opony to się nie zarżną. Ty jesteś takim przykładem trochę, no bo ty no M1000XR-em jeździsz, tak?
Przez ostatnie 2 lata.
Ile opon zużyłeś?
Nie no, bardzo mało kilometrów zrobiłem, ale na dobrą sprawę na jednym komplecie przejechałem cały sezon.
I mało kto wie, nie wiem jak to jest w przypadku ubezpieczeń BMW, ale to już off topic, są ubezpieczalnie w Polsce, które nie wykluczają jazdy po torze motocyklem do momentu, kiedy to nie jest, jak to jest szkolenie.
Czyli jedziesz sobie na track day, który jest szkoleniem, nie jest wyścigiem, i jedziesz sobie tym motocyklem, coś się wydarzy, śliźniesz się, porysujesz sobie owiewki i nie ma problemu, bo ty się szkoliłeś, a ty się nie ścigałeś. I ubezpieczenie autokasko działa. Nie wiem, jak to wygląda w BMW, no bo wy macie tam swoje, ale to jest taki, wiecie, protip, warto sobie czytać te wszystkie regulaminy, bo może się okazać, że jazda torowa, bo ludzie przyjeżdżają, którzy chcą jechać na tor, mówią, nie, ja się boję, bo ja zepsuję swój motocykl. Na przykład.
To prawda, a to, o czym powiedziałeś, że my mamy swoje, bo każda marka ma swoje jakieś tam finansowanie czy ubezpieczenie, zawsze możesz sobie to pozmieniać i ustawić sobie suwaczki, albo to, co zabierasz, albo to, co nie chcesz zabrać i odejmujesz z oferty.
Tak.
Skroić pod siebie.
Bo nie bójcie się jeździć nowymi motocyklami na tor, bo na nowych motocyklach, to wiesz ty ze swojego doświadczenia, bo ty no, nie masz dużego doświadczenia torowego, ale już kilka razy byłeś, nowym motocyklem z dobrymi oponami, takimi sprzętami, z cornering ABS-em, z kontrolą trakcji, to naprawdę trzeba odwalić numer, żeby się wywrócić, nie?
Duży?
Duży numer.
Duży numer trzeba odwalić,
Albo że jeżeli masz rozsądek ty w swojej głowie i wiesz, że jesteś na torze, to naprawdę nie bójcie się jeździć nowymi motocyklami. M1000xr, twoje ukochane, nie do końca moje, bo dzisiaj rozmawiałem na ten temat, że ja myślę tak naprawdę, być może na koniec tej serii kupię motocykl turystyczny. Naprawdę. Bo nie mam takiego jeszcze.
a potrzeba.
A potrzeba mieć motocykl turystyczny, bo ostatnio pojechałem turystycznie i mówię, o, nawet fajnie.
No. No, spoko.
M1000xr, niesamowity sprzęt, super frajda dla mnie przy każdej okazji, jak na tym jeżdżę, ale na przykład ja osobiście wolałbym GS-a, bo dwa cylindry. Ale na przykład ty, jak możesz wybrać sobie wszystkie motocykle z waszej oferty jako pojazd służbowy na sezon, tak? To już dwa razy pod rok wziąłeś, tak? M1000XR.
Tak, ale nie 3 razy z rzędu, bo zmieniam. Tak.
Co bierzesz?
M1000R. Bo tak mało zrobiłem kilometrów turystycznie.
A, no ale znowu cztery cylindry, no. Okej.
To były takie przejazdy dookoła komina plus wyjazdy na tor, więc stwierdziłem, dobra, no usiądę sobie niżej i będę fajnie jeździć po torze.
To są przed wiatrem, wszystko nie jest potrzebne. Fajnie. Niesamowity motocykl w ciekawym bardzo kolorze. To jest taki jak na samochodach? Zielony? Chyba tak.
Ten nie jest samochodowy akurat, z gamy samochodowej, ale zdarzają się już modele BMW, które mają paletę barw prosto z samochodów, na przykład ten, to jest Brooklyn Grey z palety samochodowej.
A. Tak patrzę, zastanawiam się, czy przypadkiem M1000XR nie ma więcej karbonu od M1000RR. Tak jakby liczyć centymetrokarbony albo gramokarbony, to tak, trzeba by.
Zdejmijmy i sprawdźmy.
I powiedz mi, o co chodzi z tymi karbonami, bo BMW tak idzie po bandzie, jeżeli chodzi o elementy karbonowe, koła, elementy, ale też podnóżki, na przykład takie rzeczy, czyli wszystkie rzeczy frezowane z CNC. Akcesoria akcesoriami, ale jak zawsze obserwuję na przykład te podnóżki i felgi, no to już macie przez dłuży czas to dostępne i to jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ładne. I czy ty wiesz, znasz historię, za kim kto to robi, czy to jest w fabryce, czy gdzie to?
Jak to?
Szczerze mówiąc, nie wiem, gdzie są robione poszczególne elementy typu karbon albo ta biżuteria zrobiona przy pomocy CNC, ale tak, no, w tych topowych szczególnie sprzętach mocno idziemy te materiały, powiedzmy, lekkie, a przy okazji bardzo ładne.
No. Mhm.
No, obniżają masę, no sama felga karbonowa robi strasznie dużo roboty, jeśli chodzi właśnie o pozbycie się kilogramów to raz, a po drugie, jeśli chodzi o masy wirujące, no łatwiej się tym skręca i fajnie podróżuje.
Koła, no. Mhm. To jest szok. Nie mamy tutaj S1000RR, ale powiem o M1000RR i to się chyba też tyczy S1000XR, M1000XR, że karbonowe top, top, top.
Mhm.
I to czuć totalnie różnicę, przeskakując z jednych koła na drugie, bo miałem okazję zmieniać koła w tych motocyklach i czuć.
Bardzo.
Ale jest też pośrednia opcja, która jest najbardziej w mojej ocenie logiczna, czyli kute koła.
Tak.
Bo tutaj z karbonowymi jest fajnie, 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 ale idziesz z tym do wulkanizatora, bo nie wiem, cokolwiek, kapcia złapałeś albo coś i nie masz serwisu ASO, to potrzebujesz szybko, na torze jesteś, niesiesz tą felgę karbonową, nie, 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 panie, ja się boję.
Mhm. Bywa.
Tak.
Bywa.
Dlatego kuta koło.
Kute jest optymalne, jeśli na przykład jeździsz często na tor i nie jesteś pewien co do umiejętności wulkanizatora, to wiesz, że kutego koła nie zniszczy ci nigdy, nie porysuje, nawet jak porysuje, to nie będzie to widoczne.
Mhm. Tak, tak.
Na karbonie szkoda.
Koła, wracając. Jestem w szoku, bo tutaj mamy R12S, to się nazywa? Jak to się nazywa?
R12S.
S. I patrz na to. Przepiękne są te felgi. Kojarzą mi się z tą customową marką Kineo. I tam wydaje się, że to jest taka sama felga w R12, jak się ona nazywa?
R12.
R12, R12.
Ten konkretny to jest R12, po prostu.
Słuchaj, miałem kiedyś kumpla Emila Krzysztonia, który miał ksywę Emil Krzysztoń i miał Emil, Emil Krzysztoń, Krzysztoń. I jestem zaskoczony, że motocykle, które no, to są inne modele, tak? No bo ten jest bardziej heritage, naked, normalny motocykl, to jest taki bardziej cruiserek, tak?
Oba są z rodziny Heritage. To jest standardowa R12, R12, czyli R12 i nic nie ma po 12. Po 12.
Mhm.
Ten jest, nazywa się R12S i na dobrą sprawę on bazuje na modelu R12 90.
A, okej.
Ale jest S-ką, ponieważ nawiązuje bardzo mocno do modelu R90.
Mhm, tak. No to chodzi o tego, jeden z pierwszych motocykli chyba w ogóle z owiewką, jaki był.
No, można powiedzieć, że na tamte czasy super sportowy bike.
Tak. I to właśnie, to na co zwracam uwagę, że to jest szok, ile jest elementów, no bo umówmy się, ku prostocie to każdy by pewnie złapał takie samo felgę, tylko inaczej ją pomalował i wsadził tam, ale to są zupełnie inne konstrukcje, nie?
Tak.
To szprychowa, to szprychowa, ale zupełnie inna koncepcja.
Mhm.
Chodźmy do tych koni pociągowych całej motocyklówki turystycznej, bo to nawet GS, to nawet nie da się powiedzieć o GS-ie, że GS to jest motocykl, który jest u was numerem jeden, tylko od lat ilu? O! Od ilu lat jest najlepiej sprzedającym się dużym motocyklem na świecie?
Od kiedy pamiętam.
No właśnie, od kiedy pamiętam ja też, od kiedy McGregor pojechał z Charlesem, to od wtedy, a to już było dawno.
No. Tak.
To było bardzo dawno. I teraz możesz mnie rozliczyć pięknie z tego materiału, którego nigdy nie opublikowałem.
A, pamiętam. A dzisiaj o nim myślałem.
Pamiętasz to? A ja też o nim dzisiaj myślałem.
<laughs> Okej.
Słuchajcie, jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak skonfigurowałem swojego GS-a, to napiszcie AI w komentarzu i wtedy opublikuję ten materiał, bo on jest strasznie długi. Ja siedziałem pół godziny czy 45 minut z Robertem i konfigurowałem swojego wymarzonego GS-a i wydaje mi się, że to jest naprawdę bardzo fajny GS, ale ilość opcji wyboru pomiędzy GS-em, GS-em Adventure i później kustomizacji tego wewnątrz waszego systemu, taki pakiet, owaki pakiet. Stary, jak to z twojej perspektywy najlepiej ogarnąć?
Znaczy, po pierwsze, najważniejsza kwestia to jest taka, że BMW ma taką specyfikę, że właściwie wszystkie motocykle z gamy, całe portfolio wygląda podobnie, jeśli chodzi o konfigurację. Czyli ok, jeżeli mamy motocykl stokowy, bo nam się bardzo śpieszy i chcemy go kupić, no to bierzemy, wchodzimy i to, co jest, to bierzemy.
Ten, który jest. I najlepiej, i wtedy najłatwiej negocjować cenę pewnie.
To nie jest ze mną.
A to jest to, no ale tak, dokładnie.
<laughs> Ale tutaj panowie, tak? Ale cała specyfika produkcyjna i takie DNA marki przy okazji polega na tym, że możemy sobie konfigurować każdy motocykl od zera. Czyli mamy bazę, siadamy przed konfiguratorem i nieważne, czy to będzie to GS, czy będzie to RTK, czy będzie to mniejszy sprzęt o mniejszej pojemności i tak dalej, i tak dalej. W każdym są pakiety, w każdym są opcje, w każdym są akcesoria. To nie jest sytuacja taka, gdzie wybieramy tylko kolor, a później u dealera no to zamontujmy alarm albo manetki dołóżmy grzane.
To dołożę to.
Nie, tutaj możemy skonfigurować swój motocykl od zera, tak jak chcemy, żeby był no, taki tailor-made.
No i właśnie ta optymalizacja, typu opłaca się wziąć, bo w tym pakiecie jest to, to i to i to. I to już naprawdę trzeba usiąść, z tego co zauważyłem, ze sprzedawcą i poświęcić ten czas, ale w mojej ocenie opłacałoby się obejrzeć ten materiał, który zrobiłem, bo on pokazuje właśnie cały proces, żebyś ty już wiedział, co klikać samemu na stronie, tak, u was.
To może go wypuść. <laughs>
I przychodzisz z jakąś taką bazą troszkę na taką konsultację face to face, nie?
Tak, możemy oczywiście usiąść sobie w zaciszu domowym, odpalić konfigurator i nawet sobie zapisać gotową konfigurację i z taką gotową konfiguracją, z linkiem, wydrukiem, czymkolwiek innym, przyjść do dealera i powiedzieć taki i na tym będzie koniec, chociaż zawsze rozmowa z doradcą jest raczej wskazana, bo czasami myślimy, że czegoś potrzebujemy, a wcale nie do końca musi tak być.
To, co chciałem zwrócić uwagę teraz i jest bardzo ważne, to to, że ta lampa nie jest bardzo oryginalna i bardzo specyficzna. Ona się dziwnie dotyka. Dotykałeś kiedyś, macałeś tą lampę?
Kiedyś.
Ale ona jest taka, że ona idzie tu i nagle tak się zapada i znowu tu.
Tak.
To nie jest takie zwykłe coś. To jest takie...
No.
Jakiego tutaj motocykla brakuje twojego ulubionego? No bo słuchaj, ile w ofercie? Ty jesteś w stanie policzyć, ile BMW ma w ofercie modeli?
Około 40.
Około 40.
Mhm.
Ciężko jest znaleźć salon motocyklowy z taką pojemnością, żeby wszystkie po prostu sobie pyk, pyk, pyk stały, nie?
Tak, jest to bardzo trudne. Oczywiście mamy salon każdy podzielony na taką powierzchnię ekspozycyjną i powierzchnię stricte pod pojazdy do testowania. One nie zawsze licują, czyli nie zawsze to, co jest na powierzchni expo, jest do jazd testowych i na odwrót.
Tak, M1000R, dobrze mówiłeś, to jest motocykl, o którym moglibyśmy teraz porozmawiać tutaj, gdyby on przed nami stał, ale to jest dopiero zwierz do kwadratu, ale jak pamiętam swoje testy, dla mnie S1000R był zupełnie wystarczający i nawet mnie na przykład osobiście bardziej cieszył, bo ja nie potrzebuję tak ordynarnie szybko jeździć.
Mhm. Ale niektórzy mają, tak jak ja, mentalność 15-latka i muszą mieć ciemno, czarno, karbon i więcej niż mniej.
No właśnie. Fantastycznie. A powiedz mi ostatnia rzecz. Czy mi się wydaje, czy kiedyś u Was na stronie BMW Motorrad była sekcja motocykle używane?
Nadal jest.
Nadal jest, bo szukając okazji tak naprawdę na koniec sezonu, no to ja jak chodzę, to ja, dobra, no nowe motocykle to jest jedno, ale motocykle demo,
Mhm. Mhm.
używane, to są w mojej perspektywie, z mojej perspektywy takie najlepsze okazje, jakie można wyrwać, nie?
No można tak powiedzieć. No. Oprócz tych dwóch ofert, o których mówiłem wcześniej, czyli leasing 104% i gwarancja ceny, plus koniec roku to jest ten czas, kiedy zarówno my jako importer, jak i dealerzy wyprzedają swoje motocykle demo, więc to są motocykle, które mają bardzo niewielki przebieg w ciągu sezonu i to też nie są te czasy, gdzie motocykle się katowało, one przyjeżdżały brudne.
No tak, no to tak. Tak.
Ta świadomość testujących zdecydowanie urosła i te motocykle są w pełni wartościowe, przy okazji, no co by tu mówić, no, tańsze niż te, które są gotowe z przebiegiem 0 km.
I są dotarte.
Są dotarte i po pierwszym przeglądzie.
I po pierwszym przeglądzie. A wiemy o tym, że jeżeli nie masz czasu jeździć na motocyklu, to największym wyzwaniem jest zrobić pierwszy przegląd i móc od razu dawać pełną manetę.
Dokładnie. Tak, ale z tym też przychodzimy z jakąś pomocą, odsieczą. Na koniec roku zwyczajowo, czyli powiedzmy ten ostatni kwartał i pierwszy kwartał nowego roku, każdego następnego roku to akcja zimowa w serwisach i salonach ogólnie rzecz biorąc BMW Motorrad, czyli jeżeli już jesteś posiadaczem motocykla BMW i trudno ci oddać go, bo nie masz czasu, no to mamy usługę chociażby door to door, czyli dealer. Umawiasz się z dealerem, dealer przyjeżdża busem do ciebie, do domu, do pracy, gdziekolwiek zostawiłeś swój sprzęt, zabiera
Mhm. I cacy.
Serwisuję, oddaję tam, gdzie wskażesz i wiesz, pierwsze promyki słońca, pierwszy ciepły dzień w marcu na przykład, a ty masz już motocykl po serwisie, wsiadasz i jedziesz.
I masz gotowe. Tak. Sprawdzić opony, czy są napompowane, bo po zimie to w każdym motocyklu lubi sobie zejść. Tak. A ludzie tego nie wiedzą. Ale jeżeli wsiądziecie na wiosnę, albo nie, albo inaczej, wsiądziecie teraz na swój motocykl i on się jakoś tak dziwnie prowadzi, to albo możecie sprawdzić ciśnienie w oponach, albo pojechać do salonu BMW i kupić sobie nowy. <laughs> Czemu nie?
No czemu?
Skurkowane M1000rr. Najgorsze jest to, że S1000rr jest wystarczająco dobre, ale później wsiadasz na m1000rr i ono jest takie...
Ja ci załatwię kontakt na opony. No.
Dzięki. Spoko. I to już dużo.